Witam wszystkie osoby spod znaku wodnika na czytaniu na miesiąc czerwiec. Bardzo Was przepraszam, że nie było czytania na maj. Dopiero dzisiaj tutaj dostałam taką informację, że faktycznie tego filmiku nie ma. Gdzieś on mi się tam zapodział, ponieważ w miesiącu kwietniu i maju nie nagrywałam jakby jednym ciągiem tych wszystkich filmów, tylko kiedy miałam czas. I dlatego gdzieś tam się chyba zapodział, za co naprawdę z góry Was bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że teraz już tutaj nie będzie <laughs> żadnych komplikacji i będzie po prostu fajne czytanie dzisiaj dla Was. Co będziemy dzisiaj robić? To jest tak jak zawsze czytanie ogólne, następnie na uczucia, dla singli i jeszcze zrobimy tutaj odpowiedź z kart anielskich. Na koniec czytania to będzie i wtedy możecie sobie albo pomyśleć o jakieś pytanie i tutaj wylosuję jedną kartę, może to będzie dla Was właśnie odpowiedź, jaką potrzebujecie, albo będzie też dotyczyła tutaj tego głównego czytania, czy podpowiedzi jakąś. Myślę, że to raczej będzie taka podpowiedź dla Was, w którym kierunku iść, co robić, czy jakaś taka wiadomość dla Was, tak, którą macie mieć. Ok, teraz tak, wcześniej karty już zostały przetasowane, więc nie będziemy tutaj dużo czasu tracić na to. Oj. Także od razu je przetasujemy, przełożymy. Wodnik na czerwiec, tak, 2021. Co tutaj do Was idzie w tym miesiącu? A więc tak, energetyka ogólna tego miesiąca jest pustelnik, z przeszłości jest dziesiątka mieczy, co w tym miesiącu się uda, jest as buław, co się może nie udać, co będzie przeszkadzać, jest paź monet, wyzwanie dla Was, czwórka monet, Wy w tym miesiącu jest sąd ostateczny, następnie otoczenie, jest mag, rada albo ostrzeżenie, jest słoneczko, kurczę, ale macie fajne karty, już mi się podoba. <laughs> Wysłuchali tutaj moich próśb o to, żeby było fajne czytanie, tak? Teraz tak, ostatnia rada, nie, co mamy ostatnie? Rozwiązanie, tak? Rezultat i, albo co idziecie, z czym idziecie na przyszły miesiąc. Chyba zapeszyłam trochę, <laughs> bo jest piątka monetowa.
Także dołożymy coś tam do tej piątki chyba, bo nie będziemy Was zostawiać z takim rozwiązaniem. Ale dlaczego tak wszystko? Zaraz się okaże. Pierwsze czytanie, pierwsza karta to jest pustelnik. Tutaj tak widać lepiej chyba. Karta mówiąca o tym, że w tym miesiącu osoby spod znaku wodnika skupią się jakby troszeczkę na swoim własnym wnętrzu. Czy jeżeli macie pracę, skupicie się na pracy, jeżeli macie naukę, to na nauce, jeżeli macie jakieś takie hobby swoje, czy chcielibyście jakoś duchowo bardziej się rozwinąć, to tutaj to jest właśnie taki miesiąc mówiący o tym, że właśnie czy to jest Wam potrzebne, czy po prostu poczujecie taką potrzebę, aby na tym danym, no, na tej danej dziedzinie życia, tak, żeby się skupić. Taka bardzo karta mówiąca o tym, że musicie wejść w głąb też siebie, tak? Teraz tak, co jest w przeszłości? Jest tutaj karta dziesiątki mieczy mówiąca o tym, że gdzieś tutaj już za Wami jest jakaś sytuacja, która była dla Was trudna, sytuacja, która była dla Was ciężka, czy sprawy, które ciążyły Wam, czy też może rany, które ktoś Wam zadał, ponieważ tutaj na tej karcie właśnie jest to, że człowiek jest zasztyletowany, tak, czyli to są też myśli, ale myśli właśnie spowodowane, że to ktoś Wam coś czy powiedział, zrobił, czy po prostu no, jakaś krzywda tam tutaj się Wam działa. Mogło to też być natłok na przykład zajęć, dużo pracy, dużo nauki i to wszystko gdzieś spowodowało to, że poczuliście się tacy troszeczkę no, bez sił już, tak? I może dlatego tutaj jest ta karta pustelnika mówiąca o tym, że jakby koniec z tym jest, bo to już jest koniec, tak? Bo to jest karta dziesiątki, już potem nic nie ma, nie ma karty numer 11, tylko jest karta numer 10, czyli ten etap już jest za Wami, tak? Ten etap Waszego życia już jest za Wami i może to, że było Wam tak ciężko, spowodowało, że postanowiliście tutaj zastanowić się nad tym, co Wy tak naprawdę dalej chcecie robić. Następnie tutaj, co Wam się uda? No uda Wam się właśnie ruszyć jakby do dzieła, tak? I zacząć coś działać, iść w tym kierunku, jeżeli już postanowicie, co Wy chcecie, czy jaki jest Was cel w życiu, to uda Wam się ruszyć z tym planem, ruszyć do dzieła po prostu i zacząć to robić.
Co może Wam się nie udać, albo co będzie Wam przeszkadzać? No słuchajcie, ten początek, ponieważ tutaj jest paź, to jest osoba bardzo młoda, tak naprawdę osoba, która ona się uczy czegoś. I tutaj może być tak, że Wy w pewnym momencie stwierdzicie, że robicie to, co chcecie, ale bez przygotowania, tylko tak na hura, czyli napiszę książkę, chociaż nie mam pojęcia, jak to się robi, ale już zacznę ją pisać. Zacznę w komputerze jakiś robić na przykład plan, nie mam pojęcia, jak to się robi, jak ten program się obsługuje, ale co tam, spróbuję. I tu jest właśnie to, że może brak przygotowania być, brak tego, brak takiej no, nauki w tej danej dziedzinie. Oczywiście też czytanie, słuchajcie, ogólne, także dopasować musicie sobie, czy macie tutaj, czy Wam chodzi o naukę, czy Wam chodzi w pracy, czy w związki. Raczej to nie jest czytanie takie typowo na związek. Mogłoby być też pod... No można by w sumie, no bo jeżeli partner czy partnerka tutaj Was skrzywdzili, to jest taki moment, że wyruszacie po prostu do dzieła, zaczynacie nowy etap Waszego życia. Może to być też tak, że nieprzemyślany troszeczkę, że stwierdzicie, dobra, ja mu teraz pokażę, tak? Czy ja jej pokażę i na co mnie stać. I tutaj można to też do tego podłożyć. Wy w tym wszystkim, co tutaj wyzwaniem dla Was będzie taka stabilność. Wyzwaniem będzie dla Was docenienie tego, co już macie, co udało Wam się stworzyć, że to nie jest tak, że zupełnie wszystko było do niczego, tylko właśnie, że coś udało Wam się stworzyć i musicie to docenić. Docenić Wasze zasoby, tak? Docenić to, co już macie. Skupić się też na pieniądzach, ponieważ tutaj na końcu macie tą piątkę monetową, czyli tutaj tak wyzwaniem dla Was będzie, żebyście nie tracili za dużo pieniędzy w tym miesiącu, żebyście za dużo nie inwestowali, tylko tutaj przyglądać się tej każdej monecie z każdej strony, tak? Zastanowić się, zanim wydacie te pieniądze, bo tutaj możecie zubożyć, tak wyszło po prostu na końcu, a wyzwaniem dla Was będzie właśnie to, żeby no nie wydawać tych pieniędzy, także takie jakby troszeczkę tutaj małe ostrzeżenie jest. Wy w tym miesiącu jest sąd ostateczny, piękna karta, czyli mówiąca o tym, że albo Wy będziecie komuś pomagać, albo sprawa, która wydawała się, że jest zupełnie gdzieś no, przegrana, to Wy ją jakoś uzdrowicie. Będziecie mieli tyle energii w sobie, że uzdrowicie nawet to, co jest tak naprawdę wydawało się, że już przegrane, stracone, że już się tego nie da. Bardzo fajna karta, jeżeli ktoś jest chory, to ta karta też często mówi o tym, o wyzdrowieniu, ponieważ tutaj już jest też ten as buławowy, czyli jak najbardziej powroty do zdrowia. Powroty To jest tak, nawet jeżeli by chodziło o uczucia, jeżeli faktycznie tutaj ten partner Was zranił, czy partnerka, jakoś przegryźliście to w sobie, przeszło Wam to gdzieś tam, przemieliliście, tutaj tak w tej karcie również będzie się pokazywało, że przebaczenie, tak, że jednak dogadanie się, że idziecie jednak dalej razem. Tutaj ta czwórka monet również może mówić o tym, że zostajecie, jakby przemyślicie coś i zostajecie razem z tą osobą, którą, no, z waszym partnerem czy partnerką, coś na takiej zasadzie. Teraz tak, co tutaj jest do Was z otoczenia? Z otoczenia idą jakieś nowe pomysły. Uważać może na manipulatora, bo to też jest magik, to jest również manipulator, czyli może uważać na taką osobę, która będzie chciała Wami tutaj trochę pomanipulować, ale jeżeli nie, to może być to też, że idą do Was różne propozycje, jakieś oferty, coś, zaczęcie czegoś nowego i to jest takie, to będzie coś takiego, co jakby taki impuls Wam da do działania, ale to Wy będziecie musieli dalej to wszystko pociągnąć, dalej jakoś to tworzyć, tak? To taki impuls do Was tylko przyjdzie, jakaś idea taka do działania, to idzie do Was z otoczenia, czyli to czy od rodziny, od znajomych, od kogokolwiek może to przyjść. Teraz tak, tutaj rada albo ostrzeżenie, jest tutaj słoneczko, czyli rada bawcie się, cieszcie się tym momentem, tą chwilą, tym, co tutaj Was otacza, bycie wdzięcznym, tak, za to, co już jest, ale przede wszystkim cieszyć się, radować się z tego, co już macie, co Wam się udało osiągnąć. Dokładnie. Teraz tak, tutaj no, wyszła na końcu Wam tutaj ta piątka monetowa, mówiąca o tym, że w jakiś sposób zubożejecie, czy się z tym, czy z tym pójdziecie na kolejny miesiąc. Obiecałam tutaj, że dołożę dwie piątki, no bo ta piątka to jest właśnie tak mówiąca o tym, że to jest jakiś brak czegoś, będziecie odczuwać brak, czy brak pieniędzy. No jeżeli tutaj wydacie za dużo, a to jest wyzwaniem dla Was w tym miesiącu, no to czujecie jakiś tam brak pieniędzy, czy tam brak, bo to jest i brak miłości, brak uczuć, brak pracy, brak wszystkiego. Także spójrzmy, co tutaj na tej piątce monetowej, co tutaj się dzieje, w którym to kierunku pójdzie, czy to tylko takie chwilowe będzie jakiś brak.
Aha, czyli jest dalej, jest ok. Słuchajcie, to jest dwudziestka, czyli to samo co tutaj. To jest sąd ostateczny, czyli tak jakby też uzdrowienie będzie tego. No to, a wy to w sumie wy uzdrowicie tą sytuację, czyli wasze, to wy będziecie mieli wpływ na to właśnie, w jaki kolejny miesiąc, jak pójdziecie. Tutaj nie będzie miał otoczeniu na to wpływu i decyzji, jakich, jak będzie dalsze was na przykład miesiące wyglądały, tylko to wy, to wszystko w waszych rękach, tak? To w waszych rękach jest to, jak kolejny miesiąc będzie. Jeżeli tutaj skorzystacie na przykład z takiej rady i będziecie te pieniądze jakoś oglądać z każdej strony i zastanowicie się, zanim będziecie wydawać, no to tutaj uzdrowicie tą sytuację. Jeżeli by chodziło o związki, no to tutaj też karta mówi, że zastanów się dobrze, przemyśl to, czego chcesz, czego oczekujesz, bo to wszystko jest w Twoich rękach. Tak naprawdę decyzja należy do Ciebie, jak to wszystko się potoczy w Waszym związku. Tak samo z pracą czy z nauką, no to tak samo. Rada jest taka, że właśnie tutaj tak samo macie kartę właśnie tego magika mówiącą o tym, że jakiś impuls przyjdzie do działania, ale to jest właśnie wszystko w Waszych rękach. Okej, i teraz tak. Co my tutaj jeszcze mieliśmy zrobić? Aha, związki stałe i dla singli, tak? Jeszcze sprawdzę, co byście tutaj mieli. Często bardzo jak patrzę na to, co jest pod spodem, to ta piątka tutaj buławowa bardzo często mi się tutaj pokazuje. Właśnie pod spodem kart. Taka mała podpowiedź jeszcze, że tutaj będziecie, będziecie targani takimi uczuciami i aż w środku Was będzie rozdzierać, bo nie będziecie wiedzieli, co wy tak naprawdę chcecie, czego wy oczekujecie. Może warto by było sobie zrobić taki plan, tak? Czy właśnie ten pustelnik po to jest, żebyście się zdecydowali, punkt po punkcie, czego chcesz, czego oczekujesz, czy od siebie, od partnera, czy w związku z nauką na przykład, konkretnie jaki kierunek chcesz iść, żeby nie być tak trochę na prawo, trochę prawo, lewo, prawo, lewo, żeby iść po prostu na prosto, tak? Okej, teraz tak. Związki stałe, tak? Wodnik, związki stałe i dla singli będzie. Oj, nie uciekać. Czerwiec 2021. Okej, związki stałe. Co tutaj mają? I karta rada. I tutaj dla singli kochanych. Oj, uciekają te karty moje. Ok.
I karta rada. Ok, czyli tak, związki stałe mają asa monetowego, mają szóstkę buławową, króla mieczowego i tutaj jeszcze mają królową jako kartę rady. Ok, jeżeli chodzi o związki stałe, wydaje mi się, że uda Wam się, jeżeli się staracie o jakieś dofinansowania, jeżeli się staracie o jakiś na przykład kredyt na dom, czy no nie wiem co wspólnie jako małżeństwo, czy tam związek, o co się staracie, to wydaje mi się, że jak najbardziej tą pomoc otrzymacie, bo to jest początek jakiegoś nowego działania. Jest to możliwe, że na przykład początek wspólnego zamieszkania też. Tutaj ta szóstka buławowa to jest mówiąca o karcie zwycięzca, tak? Czyli, że może Wam się uda coś, jakieś, czy nawet razem jak chcecie otwierać jakąś firmę, to również jak najbardziej tutaj Wam się uda. Tylko musi to być bardzo przemyślane, tak? Bo tutaj jest ten król mieczowy, który właśnie on jest taką osobą, która jest bardzo taka mądra, tak? I myślącą osobą, nie kierująca się sercem, tylko właśnie, czy uczuciami, tylko on tak myślami, tak? Bardzo poważna osoba. Może to być też również jakiś urzędnik, tak? Który Wam tutaj coś może dać. To jest wszystko w sumie w tym miesiącu, jeżeli jakieś problemy by na przykład mieliście między sobą, to również tutaj jest jakby rozwiązanie tego tutaj jest. Może być też, że może osoba, jeżeli na przykład są problemy w małżeństwie i jest jakiś możliwość skorzystania z psychologa, to również tutaj w tym odnieślibyście sukces. Również jeżeli są jakieś związki, które będą miały na przykład ślub w tym miesiącu, to również jest tutaj to pokazane, że to wszystko się uda, tak? I jest urzędnik, który Wam na przykład ten ślub może dać. Nie jest to co prawda, nie mówię o księżu, ale jak to się teraz na polski, jak to się po polsku mówi? Ksiądz udziela ślubów, i czyli, ale w innej odmianie księża? Chyba tak. Przepraszam bardzo, ale już mieszkam tyle lat w Polsce, że już troszeczkę mi ten język polski gdzieś tam chyba szwankuje. Z powrotem do szkoły trzeba wrócić. I teraz tak, tutaj rada dla Was jest królowa kielichów, czyli mówi o tym, żeby być po prostu taką ciepłą osobą, tak? Kierować się uczuciami. Jeżeli tutaj są związki, które czekają na dzidziusia, to jak najbardziej tutaj jest czas też na to, aby tutaj to się wydarzyło. Jak najbardziej, bo tutaj jest królowa, ona jest w ciąży też tutaj tak kielichowa. A tutaj mamy jeszcze takie karty, które mogą mówić o tym, że jest szansa na zajście w ciąży. Może być po prostu też in vitro, tak? Czyli to może być takie zajście w ciąży właśnie poprzez ingerencję. Teraz tak, dla singli tutaj jest czytanie, jest tutaj szóstka, czyli Boże Kochankowie, piątka kielichów i dziesiątka mieczy. Może ona mówić tutaj o tym, że gdzieś tutaj po jakiejś miłości utraconej opłakujecie. Jest to taki moment dla Was bardzo ciężki. Czy spotkacie kogoś w tym miesiącu? Myślę, że nie. Myślę, że to jest czas na to, żeby pozbierać się, połatać jakieś rany, zapomnieć o tym, co było. Gdzieś tutaj, ponieważ jest tutaj dziewiątka kielichów mówiąca o tym, jako rada, żeby się wyciszyć, w głąb siebie, wejrzeć, zrelaksować się, po prostu iść gdzieś na spa, zupełnie zapomnieć o tym, co było. Dlatego tutaj myślę, że raczej nie będzie tutaj nikogo, kto by mógł przyjść nowy, tylko tutaj karty mówią o tym, żeby zapomnieć o tym, co było jakoś. I tutaj macie w sumie kartę wyboru, tak? Możecie albo być dalej w tym, co jest, albo po prostu ruszyć do przodu. Ok. I teraz tutaj jeszcze mamy te karty anielskie, tak? I tą odpowiedź od kart anielskich. Jeśli uwierzysz, taka jest karta. I jeszcze tutaj przeczytam, o co tu chodzi. Tym, czego Ci w tej chwili potrzeba, jest wiara. Czyli tutaj bardzo by tutaj tyczyło też tutaj dla tych singli, tak? Możesz zdobyć to, czego pragniesz, ale musisz uwierzyć, że uda Ci się to osiągnąć. Zachowaj pozytywne nastawienie i wizualizuj to, na czym Ci zależy. Odrzuć wszelką negatywność i pesymizm, a zamiast tego zawsze dostrzegaj jasne strony wszystkiego.
Prawo przyciągania powołuje do nas to, co spodziewamy się otrzymać. Jeśli jesteśmy przekonani, że zasługujemy na wspaniałe rzeczy, przyciągamy do siebie szczęście. Jeśli jednak rodzą się w nas wątpliwości i nie wierzymy w to, że na coś zasługujemy, nasze doświadczenia będą odzwierciedlały tę energię. Wierz w siebie i pielęgnowanie w sobie marzenia. To może być również odpowiedź na to pytanie, które sobie zadaliście, bo ono będzie dotyczyło wszystkiego, tak? W to, żeby uwierzyć w to, co się chce. Okej. Słuchajcie, to już jest koniec, także dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, lajki, za subskrypcje. Zapraszam na kanał Facebook, gdzie można na szybciutko otrzymać jedną odpowiedź na pytanie za to, że się zalajkuje, tak, kanał. Czy coś jeszcze tutaj chciałam powiedzieć? Aha, nadal obowiązuje konkurs, tak jak w zeszłym miesiącu. Zostawiacie komentarz, a ja na koniec miesiąca losuję jedną osobę, która wygra godzinne czytanie razem ze mną. I czy coś jeszcze? Chyba już nic, więc pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnym miesiącu. Pa, pa.